Witajcie w Kotlet T V. Dzisiaj zapraszam Was na bardzo smaczne ciasto Marcinek. Jest oczywiście troszkę pracy przy jego robieniu, a w zasadzie potrzeba na to troszkę czasu, jednak efekt jest tego warty. A zaczynam od przygotowania ciasta kruchego. Na blat wysypuję mąkę, wbijam jajka, dodaję masło, śmietanę, cukier, a także cukier z prawdziwą wanilią i łyżeczkę proszku do pieczenia. To wszystko siekam nożem, tak aby masło było w jak najmniejszych kawałeczkach, a następnie zagniatam dłońmi, by ciasto miało jednolitą strukturę. Tak przygotowane ciasto dzielę na dziewięć do dziesięciu części i każdą wałkuję. Najłatwiej wyciąć z papieru do pieczenia kółka o średnicy dwadzieścia trzy centymetry i wałkować tak, aby idealnie dopasować ciasto do wyciętych kółek. Każdy płat ciasta piekę w piekarniku, najlepiej na przykład na jakiejś blaszce, około piętnastu minut, aż ciasto z wierzchu będzie złociste. Następnie wyjmuję ciasto i odstawiam do wystudzenia, a w tym czasie wkładam kolejne. I tak dziesięć razy. Odstawiam do wystudzenia wszystkie fragmenty ciasta, a w tym czasie przygotowuję krem. Krem będzie na bazie bitej śmietany. Do miseczki wlewam śmietanę kremówkę, dodaję cukier puder i całość ubijam na gęstą śmietanę. Dodaję jeszcze sok z cytryny i jeszcze kręcę, aż śmietana będzie miała bardzo gęstą konsystencję. Następnie wystudzone płaty ciasta przekładam kolejno warstwą bitej śmietany i kładę jeden płat na drugim. Następnie na wierzchu całość również smaruję bitą śmietaną, jak również brzegi. Ciasto jest jeszcze troszkę niestabilne, więc musicie to robić w miarę ostrożnie. Ostatni płat ciasta kruszę przy pomocy tłuczka na drobne części i posypuję z wierzchu ciasto, a także brzegi. Tak przygotowane ciasto obciążam deseczką i wstawiam na noc do lodówki, a najlepiej na całą dobę. Po tym czasie ciasto będzie już możliwe do krojenia, będzie miało zwartą strukturę i nie będzie się rozpadać i możecie śmiało częstować gości. Proponuję jeszcze każdy kawałek udekorować na przykład kandyzowaną wiśnią czy czereśnią.
Ciasto naprawdę robi wrażenie i spokojnie może robić na przykład za tort. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.
Hasta dónde deberás caminar sola y después buscarme y tomarme de la mano. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo?